Grzmot Studio.
Nieznany Młodzieszyn.
Do niedawna losy ziemi młodzieszyńskiej wiele osób nieco błędnie kojarzyło z bitwą nad Bzurą, zupełnie pomijając inne wydarzenia związane z tymi okolicami. A tych wydarzeń było tu bardzo dużo. Niektóre z nich są wręcz niesamowite. Oglądacie program Nieznany Młodzieszyn. Franciszek Jabłoński, dzień dobry, witajcie. Znaczną część z tych wydarzeń wspomnianych we wstępie już Wam przybliżyliśmy. Mniej lub bardziej szczegółowo, ilustrując je za pomocą starych map, zdjęć czy dokumentów. Bardzo chcieliśmy, aby i tak samo było i dziś, ale niestety pokażemy Wam tylko kilka zdjęć i map, lecz za to pokazujących bardzo ciekawą historię. Jaką? O tym już za chwilę. Owa historia pojawiła się niejako przy okazji opowieści o młodzieszyńskiej cukrowni. W sumie to już wiele o niej wiecie, ale dla tych, którzy o niej nie słyszeli, dodam, że ten działający w latach 1850-1915 zakład przemysłowy był największą firmą na ziemi sochaczewskiej, przed I wojną światową zatrudniając momentami ponad 500 pracowników. Nasza redakcja ma dużo zdjęć cukrowni, ale i Młodzieszyna z tego okresu. Po bliższej analizie jednego z nich z roku 1916, na którym widać pierwszy murowany kościół w Młodzieszynie oraz dwóch uśmiechniętych żołnierzy niemieckich, zobaczyliśmy coś jeszcze. To tory kolejowe. Ale skąd tory w Młodzieszynie w owym czasie? Lektura nielicznych niestety dokumentów i jeszcze bardziej unikatowych map oraz fotografii przynosi niesamowite wiadomości.
Okazuje się bowiem, że przez teren gminy Młodzieszyn przebiegała lub przebiegały linie kolei wąskotorowej. Wątpliwości co do ilości tych linii ma swoje wyjaśnienie. Z tej mapy widać, że od Ruszek aż do Kamiona, a potem do Wyszogrodu Niemcy w czasie I wojny prowadzili tak zwany Feldbahn, czyli kolej polową łatwą w budowie i demontażu. Tory tej linii na moście w Wyszogrodzie widzimy na zdjęciu, które otrzymaliśmy dzięki uprzejmości pana Łukasza Popowskiego ze stacji Muzeum z Sochaczewa. Zapytacie, gdzie biegła ta druga wspomniana linia. Przypuszczamy, że powstała wcześniej niż ta niemiecka, bowiem już w pierwszej połowie XIX wieku. Służyła do transportu buraków do młodzieszyńskiej cukrowni. Wydaje się, że to właśnie tory tej kolejki widać na pokazywanym na początku filmu zdjęciu. Jej przypuszczalny przebieg pokazuje mapa. Kolor zielony, zaś czerwonym zaznaczono linię niemieckiej kolejki polowej z czasów I wojny. Na kolejnym zdjęciu Młodzieszyna, a konkretnie okolic dzisiejszej ulicy Sportowej i stadionu gminnego, czerwoną linią zaznaczyliśmy końcowy przebieg linii tej kolejki. Nurtują nas jeszcze dwie kwestie. Pierwsza to, czy obie te linie się kiedyś połączyły, i druga, czy po tych torach jeździły małe parowozy, czy też wagoniki. Kolejki ciągnęły konie. Jakie były losy obu kolejek? Wiadomo, że Niemcy swoją kolej polową zdemontowali przed końcem wojny. Ta cukrownicza służyła do przewozu materiałów z terenu cukrowni do budowy obecnej młodzieszyńskiej świątyni.
Kończąc naszą opowieść, raz jeszcze dziękuję panu Łukaszowi Popowskiemu ze stacji muzeum za przekazanie materiałów. Widzimy się wkrótce. Cześć!
Grzmot TV.